List Jakuba, trzeci rozdział, druga połowa rozdziału dzisiaj, strona 1313. <clears throat> Co kieruje Twoim życiem? Słowo Boże, Biblia, powinny kierować Twoim życiem. Taka jest prawda. Istnieją jednak miliony decyzji, które musimy podjąć, a na które nie ma dokładnych odpowiedzi w Biblii. W którym mieście mieszkać? Kogo konkretnie poślubić? Ile pieniędzy dokładnie wydać na samochód? Jakich słów używać w konflikcie? Nie znajdziesz na te i jeszcze kilka tysięcy innych odpowiedzi w Biblii. W naszym dzisiejszym fragmencie Jakub mówi, że potrzebujemy mądrości. I to, czego potrzebujemy, nie jest dokładnie mądrością z tego świata. To, czego desperacko potrzebujemy, Jakub nazywa mądrością, który jest z góry. Wyobraź sobie osobę, która wiedzie dobre życie, takie, jakie sam chciałbyś wieść. Jest to życie, które nie tylko dobre na krótką metę, ale także prowadzi do wiecznej radości. Ale jak wygląda takie życie? Jak wygląda życie osoby, którą chciałbyś naśladować? Oto kogo sobie ja wyobrażam. Nie osobę, która nie ma problemów ani chorób, nie ma nikogo takiego. Ale wyobrażam sobie osobę, która przechodzi przez choroby, problemy i normalne rzeczy z wdzięcznością i wewnętrznym spokojem. Pomimo własnych kłopotów zauważa innych, lubi innych, zauważa ich smutek i stara się pomóc. Popatrzmy na odwrotną sytuację. Jak wygląda życie, który nie jest mądry? Życie, które nie chcesz naśladować. Taka osoba ciągle pragnie tego, czego nie ma. Widzi wady w ludziach wokół siebie. Osoba, która szybko się złości. Osoba, która nie jest zadowolona, nie ma wewnętrznego spokoju.
Tematem, którego uczy nas dzisiaj Jakub, brat naszego Pana, jest mądrość. Mądrość to nie jest tylko coś w twoim umyśle. Jeśli naprawdę ją posiadasz, będziesz prowadził życie, które inni będą chcieli naśladować. Nawet jeżeli masz problemy, nawet jeśli nigdy nie staniesz się bogaty, piękny i sławny, jeżeli jesteś mądry, to będziesz wiódł dobre życie. Czytamy list Jakuba, 3 rozdział, od wersetu 13. Czy jest między wami ktoś mądry i rozumny? Niech to pokaże przez dobre postępowanie uczynkami swymi, nacechowanymi łagodnością i mądrością. Jeśli jednak gorzką zazdrość i kłótliwość macie w sercach swoich, to przynajmniej nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. Nie jest to mądrość, który z góry zstępuje, lecz przyziemna, zmysłowa, demoniczna. Bo gdzie jest zazdrość i kłótliwość, tam niepokój i wszelki zły czyn. Ale mądrość, która jest z góry, jest przede wszystkim czysta. Następnie miłująca pokój, łagodna, ustępliwa, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, niestronnicza, nieobłudna. A owoc sprawiedliwości bywa zasiewany w pokoju przez tych, którzy pokój czynią. Mądrość, którą opisuje Jakub, z pewnością nie jest dokładnie to samo, co inteligencja. Jest wielu inteligentnych ludzi, którzy wykorzystują swoją inteligencję do oszukiwania, kombinowania, zrujnowali siebie i innych wokół siebie. Nie jest to dokładnie to samo, co wykształcenie. Wielu wysoko wykształconych ludzi prowadzi życie, które nikt nie chciałby naśladować. W historii świata było mnóstwo mądrych ludzi, którzy nie mieli wykształcenia. Ta mądrość, którą opisuje Jakub, to coś innego niż wysoki IQ, to coś innego niż wykształcenie. Jakub opisuje mądrość pochodzącą ze świata i mądrość pochodzącą z góry. Chciałbym poświęcić 90% naszego czasu na skupienie się na mądrości z góry, ale zastanówmy się jednak przez kilka minut nad mądrością pochodzącą ze świata.
Powinniśmy czytać autorów, którzy nie są chrześcijanami. Jest wiele mądrości, której możemy nauczyć się od niechrześcijan. Używam trzech przykładów. Chcę być zdrowy fizycznie. I czytam różnych autorów, którzy piszą o sprawności fizycznej. Chcę dobrze wykorzystywać swój czas. I czytam o tym, jak wiele osiągnąć w ciągu tygodnia. Chcę być produktywny, chcę być wydajny. Chcę dobrze wykorzystać swoje pieniądze. I czytam artykuły o tym, jak oszczędzać, jak inwestować. Taka mądrość ze świata przyda nam się, ale jednocześnie, jeżeli nie jest zrównoważona chrześcijańskimi priorytetami, bezpośrednio prowadzi do egocentryzmu. Istnieje wielka pokusa, aby tak bardzo skupić się na swoich pieniądzach, zdrowiu i czasie, że staniemy się chciwi i skąpi. Kiedyś czytałem historię o misjonarzu, który codziennie jeździł rowerem ze swojego domu przez miasta do kościoła, gdzie pracował. I w pewnym momencie był w stanie kupić samochód, co pozwolił mu dotrzeć do pracy i potem z powrotem do domu znacznie szybciej. Wykorzystywał swój czas w lepszy sposób. Mógł teraz wykonać wiele więcej pracy w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca. Ale zdał sobie sprawę, że coś stracił. Kiedyś, jeżdżąc rowerem po mieście, to witał się z ludźmi. Czasami ludzie zatrzymywali go, aby zadać pytanie lub dzielić się jakimś problemem. Mądrość świata na temat tego, jak najlepiej wykorzystać nasz czas, nasze pieniądze, jak być fizycznie sprawnym i tak dalej, i tak dalej, może być pomocna dla chrześcijanina. Ale sama w sobie jest pozbawiona chrześcijańskich priorytetów. Mądrość z tego świata jest do pewnego stopnia pomocna, ale mądrość pochodząca z góry jest tym, co musi ustalać nasze priorytety, kształtować nasze życiowe wzorce. Poświęcimy kilka minut na skupienie się na mądrości płynącej z góry. Jest 7 słów opisujących tą mądrość. To dużo punktów jak na jedno kazanie. Nie chcę jednak rozbijać ten temat na dwa kazanie, dlatego naszym celem jest szybkie przejście przez wszystkie 7 opisów mądrości. Obiecuję, że nie zajmie nam dużo czasu. Niech Bóg pomoże nam wszystkim skupić się.
W wersecie 17 czytamy: ale mądrość, która jest z góry, jest przede wszystkim czysta. Przede wszystkim moralnie czysta, nienaganna, bez skazy. Mamy cele, które chcemy osiągnąć w życiu. Każdy z nas ma ich sporo. I sposób, w jaki osiągamy nasze cele, też się liczy. Jeśli twoim celem jest przejście do następnej klasy liceum, to musisz to dokonać bez oszukiwania. Jeśli twoim celem jest sprzedanie samochodu za dobrą cenę, to musi być zrobiony bez kłamstw. Liczy się nie tylko wynik końcowy, ale sposób, w jaki wykonujemy naszą pracę, ma znaczenie. Cel nie uświęca środków. Mądrość ze świata często lub czasami skupia się po prostu na osiągalnym celu. Mam dyplom, dostałem kredyt, mamy mieszkanie i samochód. Liczy się po prostu wynik, a mniej ważny jest, jak człowiek osiągnął ten cel. Mądrość z Boga jest czysta, uczciwa, nie jest mieszany z kłamstwem, z oszustwem. Mądrość, która jest z góry, jest przede wszystkim czysta, Jakub pisze, następnie miłująca pokój. Miłująca pokój. W Słowie Bożym jest wiele przywiązań między mądrością i pokojem. Moglibyśmy czytać sporo wersetów, które łączą mądrość w twoim życiu i pokój. Na przykład jest napisane: błogosławiony człowiek, który znalazł mądrość. Jej drogi, czyli drogi mądrości, są drogami rozkoszy, a wszystkie jej ścieżki wiodą do pokoju. Wszystkie jej ścieżki wiodą do pokoju. Zauważmy ostatni werset w naszym rozdziale. Werset 18, ostatni werset w naszym rozdziale. A owoc sprawiedliwości bywa zasiewany w pokoju przez tych, którzy pokój czynią. W tym wersecie my jesteśmy opisani jako ludzi, którzy sieją coś, aby pewnego dnia zebrać żniwo. I jesteśmy opisani, że siejemy w pokoju, jednocześnie czynimy pokój.
Czyli nie tylko mamy wewnętrzny pokój, ale i też czynimy pokój. Czyli nasz wewnętrzny pokój ma wpływ na ludzi i sytuacje dookoła nas. Na tym świecie jest tak wiele konfliktów. Bardzo często z powodu braku mądrości. Zauważ werset 16. W wersecie 16 Jakub opisuje brak mądrości. I on pisze, bo gdzie jest zazdrość i kłótliwość, tam niepokój i wszelki zły czyn. Jest różnica między zazdrość i kłótliwość. Jeden jest wewnętrzny, a drugi wychodzi na jaw. Wewnętrzna zazdrość, czyli niezadowolenie z tym, co Bóg mi dał, prowadzi do kłótliwości w moich relacjach. Mądry człowiek to taki, który ma w sobie pokój i to będzie miał wpływ na zewnętrzne relacje. Ktoś kiedyś mi powiedział, człowiek jest w stanie eksportować tylko to, co posiada. Jeżeli wewnątrz ciebie jest niepokój, zazdrość, niezadowolenie, brak pewności, to będzie miał wpływ na twoje relacje w małżeństwie, w rodzinie i tak dalej. Jeśli wewnątrz ciebie jest głęboki pokój, zadowolenie z tego, co zostało ci dane w życiu, wdzięczność, pewność, że jesteś kochany przez Ojca w niebie, to będzie miał wpływ na wszystkie relacje w rodzinie, na osiedlu, w pracy. Jesteśmy w stanie dać innym tylko to, co sami mamy. Nie możemy wprowadzić pokoju do naszego małżeństwa, jeśli nie mamy pokój w sobie. Kolejnym sposobem, w jaki Jakub opisuje mędrca, jest słowo łagodny. Łagodny. Z tą mądrą osobą trudno będzie z nim kłócić się. Jest to osoba, która kocha pokój i potem jest napisane, że jest łagodny. Ja osobiście chyba za bardzo lubię mieć rację. Za bardzo lubię stawiać na swoim. W moich relacjach z żoną, z córkami nie zawsze byłem aż tak łagodny, jak chciałbym być. Niech Bóg pomoże mi być mężczyzną zarówno silnym, jak i łagodnym.
Słaby człowiek nikomu nie pomoże. Nie ma siły, aby pomóc. Niech Bóg uczyni mnie silnym człowiekiem, który jest łagodny. Niech Bóg da nam w zborze, w kraju mężczyzn, którzy są silni, a zarazem łagodni. Kolejną cechą charakteru opisującą mądrego człowieka jest ustępliwość. Łagodny, ustępliwy. Oznacza to, że nie jest uparty. Jest skłonny słuchać innych. Jest skłonny słuchać logicznych argumentów. Mądry człowiek chętnie słucha i jest gotów zmienić zdanie. Istnieją rzeczy objawione nam w Biblii, których musimy trzymać bez chęci ich zmiany. Takich rzeczy jest całkiem sporo. Jedynym sposobem dotarcia do Boga Ojca jest przez Jezusa Chrystusa. Koniec, kropka. Małżeństwo jest między jednym mężczyzną i jedną kobietą. Koniec, kropka. Ale jak wspomnieliśmy na początku kazania, mądrość należy do kategorii decyzji, które nie są dla nas dokładnie opisane w Biblii. Te rzeczy, które są objawione nam w Biblii, to mamy trzymać, nawet powiedzmy być uparty i trzymać. A jest druga kategoria, miliony różnych rzeczy, które nie są dokładnie objawione nam w Biblii. Jest wiele rzeczy w moim życiu, które może zrobię źle i powinienem być gotów wysłuchać czyjejś rady. Niedawno przeczytałem biografię człowieka, który był pastorem małego kościoła w małym miasteczku w Kanadzie w latach 60. 60 lat temu. Jego pensja była niewielka, miał żonę i trójkę dzieci, a kiedy ludzie w kościele lub społeczności potrzebowali pomocy, to on hojnie przeznaczył rodzinne pieniądze na pomoc ludziom. Ale jego żona skonfrontowała się z nim i powiedziała, że w niektórych miesiącach on rozdawał tyle innym, że nie starczyło jej na zakupy spożywcze. Dokonali zmiany. Ona przyjęła odpowiedzialność budżetu rodzinnego. Czy hojność jest dobra, czy zła? Jest dobra. I on był hojny. Ale on też był człowiekiem, który był gotów wysłuchać logicznych argumentów i dokonać zmian. Mądry człowiek nie jest uparty. Jest gotów słuchać logiki. Jest ustępliwy.
Następny sposób, w jaki Jakub opisuje mądrego człowieka, to pełen miłosierdzia i dobrych owoców. Pełen miłosierdzia i dobrych owoców. Bardzo często wyraz owocy lub dobre owoce w Biblii oznacza, że jest coś widoczny w życiu danej osoby. Nie chodzi o to, że mądrość powinna być widoczna, lecz że będzie widoczna. Brak mądrości ma swoje owoce, mądrość ma swoje owoce. Jakub nie jest zainteresowany wiedzą, która nie jest owocna. On mówi, pokaż mi. Jesteś mądry? Pokaż. Tak on pisze w pierwszym wersecie naszego fragmentu, czyli werset 13. Werset 13 brzmi tak. Czy jest między wami ktoś mądry i rozumny? Niech to pokaże przez mądre postępowanie uczynkami swymi. On pisze, pokaż mi swoją mądrość. Widoczne owoce mądrości to na przykład pokój, zadowolenie, łagodność, o którym czytaliśmy, ale w naszym wersecie on podkreśla konkretnie miłosierdzie. Co to znaczy, że dana osoba jest miłosierna? Jest to osoba, która troszczy się o dobro innych. Nie myśli tylko o swoich celach, jest miłosierny, troszczy się o dobro innych. Przypominamy sobie opowieść o dobrym Samarytaninie. Znamy ta historia. Pewien uczony w zakonie wystąpił i wystawiając go na próbę, rzekł: nauczycielu, co mam czynić, aby dostąpić żywota wiecznego? Jezus zaś rzekł do niego, co napisano w zakonie, jak czytasz? A ten odpowiadając rzekł, będziesz miłował Pana, Boga swego, z całego serca swego, z całej duszy swojej, z całej myśli swojej, z całej siły swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. Rzekł mu więc, dobrze odpowiedziałeś, czyń to, a będziesz żył. A on zaś, chcąc się usprawiedliwić, rzekł do niego, a kto jest bliźnim moim?
On chce się usprawiedliwić. Próbuje narysować krąg wokół niewielkiej liczby osób, o które jest zobowiązany się troszczyć. I Jezus opowiada historię człowieka, który potrzebował pomocy. Niektórzy ludzie, którzy są szanowani w społeczności, powiedzmy ludzie, którzy są traktowani jako mądrzy, nie mieli czas, aby go pomagać. Nie pomagali mu. Następnie w historii pojawia się wyrzutek. Osoba, która nie jest szanowana. I on troszczy się o osobę w potrzebie. Porzuca swój czas, pieniądze, plany, by komuś pomóc. I Jezus pokazuje, to jest mądra osoba. Możemy spojrzeć na osobę, która ma wiele osiągnięć. Ma odpowiedni dyplom, ładny dom, fajny samochód, świetną pracę. Być może wiele osób chciałby mieć jego życie, ale Jakub objawia nam, że naprawdę mądra osoba jest ta, która zauważa ludzi, lubi ich, troszczy się o ich potrzeby. Osoba gotująca posiłki dla innych. Osoba, która prowadzi do kościoła osobę bez samochodu. Mądry jest ten, który pomaga innym. Zanim skończymy, mamy jeszcze dwa opisy mądrych. Finałowy dwójka. Niestronnicza, nieobłudna. Niestronnicza, nieobłudna. Te dwie rzeczy ściśle do siebie pasują. Osoba, która jest bezstronna, to osoba, na której można polegać. Obiektywna. Możesz zwrócić do niej po poradę. Możesz poprosić ją o pomoc w podjęciu trudnej decyzji. Taka osoba jest godna zaufania, bezstronna. I to jest ściśle związane z osobą, która jest nieobłudna. Nieobłudna. Jest to osoba, która nie jest hipokrytą. W niedzielę jest taka sama jak w piątek. Jest taka sama, gdy ludzie patrzą i gdy jest w samotności. Prawdziwie mądra osoba nie musi pamiętać, komu co powiedziała. Nie ma dwulicowości. Jej życie stanowi całość.
Sposób, w jaki zachowuje się w pracy, sposób, w jaki zachowuje się w kościele, sposób, w jaki zachowuje się z przyjaciółmi. W życiu mądrej osoby to wszystko dobrze ze sobą komponuje. Okej, więc co teraz? Jakub opisuje mądre życie, ale to tak wiele poleceń naraz, a 7 rzeczy. Nikt z nas nie mierzy się z tym standardem. Podsumowując, chciałbym powiedzieć dwie rzeczy. <clears throat> W całej historii świata był tylko jeden człowiek, który doskonale żył ze wszystkimi tymi 7 rzeczami. Był jeden, który był mądrością i zstąpił z góry, aby żyć na tym świecie. Był całkowicie czysty, w jego życiu nie było żaden dwulicowość. Był silny, silniejszy niż ktokolwiek inny, a jednocześnie łagodny. Troszczył się o dobro innych. Nawet na krzyżu, gdy był torturowany, prosił Ojca o przebaczenie swoim oprawcom. Przyniósł pokój światu. Z powodu naszego grzechu nie było pokoju między Bogiem a człowiekiem. Zbuntowaliśmy się przeciwko Bogu i my spowodowaliśmy konflikt. A Jezus wziął nasze grzechy na siebie, gniew Boży spadł na Niego i w ten sposób On przyniósł pokój światu. Pokój między Bogiem a tobą jest możliwy dzięki Jezusowi. Prawdziwa miłość, opisana w tym fragmencie, prawdziwa miłość z góry ma imię. Jezus z Nazaretu. Drugą i ostatnią rzecz, którą chcę powiedzieć, to, że Duch Święty działa, aby uformować cię na obraz Jezusa Chrystusa. Niech każdy z nas uda się do Boga w modlitwie i poprosi Go, aby dokonał w nas cudownego dzieła, aby czynił nas mądrymi. Abyśmy stali się podobni do tego mądrego, który zstąpił z góry i narodził się w Betlejem.
Ja nie mogę uczynić siebie mądrym, ty nie możesz uczynić siebie mądrym, ale udajmy się do tego, który jest wszechmocny i poprośmy Go, aby zmienił nas tak, aby te owoce mądrości, o którym czytaliśmy, byłby w naszym życiu i aby nasze życie było obfite w te owoce. Amen.